Hej kochani, witam Was dzisiaj w wersji takiej a, wieczorowej, taka, taka dość wieczorowa klasyka bym rzekła. E, mamy czarne, czarne smoki z elementem srebra, sztuczne rzęsy e, e, i usta w kolorze brudnego różu. Taki makijaż miała na sobie Rihanna na jednej z gal ostatnio, jakiejś tam modowej, gdzie dostała statuetkę. No, piosenkarka zrobiła niezłe zamieszanie ze swoją e, bardzo odważną kreacją, e, ale nie chcę się skupiać na, na tym jej skandalicznym, e, a może bardziej skandalizującym, bo to czy to jest skandaliczny w dzisiejszych czasach, to w sumie kwestia dyskusyjna, ale na pewno wszystkich zelektryzował ten strój i jakoś tam nie chcę się na ten temat rozpowiadać, bo przede wszystkim zainteresował mnie w jej stylizacji inspirowanej retro makijaż, czyli takie czarno-szare smoki ze srebrnym połyskiem, neutralne usta, wymodelowana twarz, długie, długie rzęsy. No szczerze mówiąc, miałam przygotować dla Was inny makijaż, ale na ten tutorial, ale jak zobaczyłam ten make-up na piosenkarce, po prostu stwierdziłam, muszę go spróbować odtworzyć i właśnie w ten sposób powstał dla Was ten tutorial. I jak chcecie wiedzieć, jak wykonać takie oko, no to zapraszam do oglądania dalej. Na całą powierzchnię powieki ruchomej i, i tej nieruchomej nałożyłam korektor Maybelline Affinitone jako bazę i przypudrowałam cały ten obszar pudrem z Marizy. Użyję takiego jasno-brązowego, matowego cienia z Makeup Geek, który nazywa się Creme Brulee i będę go nakładała, zaczynając od dolnej powieki. Rozcieram, rozcieram, blenduję. To będzie stanowić podstawę pod cieniowanie. Później będę nakładać kolejne kolory i, i te barwy będą w siebie ładniej przenikały. Wciągam teraz tutaj na zewnątrz ten sam kolor, rozcierając delikatnie i przechodzę do załamania. W załamaniu wychodzę od zewnętrznej strony do wewnętrznej. Mogę delikatnie, tak jak teraz właśnie sobie rozcierać. Później i tak to y, pędzelkiem, kulką jeszcze mocniej y, spróbuję y, rozcieniować, ale też wstępnie taki jakby y, szkielet pod, pod cieniowanie. Jakoś tam sobie ładnie rozkładam cienie, żeby później uzyskać fajniejszy kształt, bardziej regularny tego cieniowania. I jak wspominałam, Pędzelkiem, e, kulką, takim puchatym, e, będę teraz rozblendowywać sobie ten cień. Dołożyć teraz za pomocą tego pędzla i jakby pogłębić ten kolor. Ok, teraz zastosuję szary matowy cień, również z Makeup Geek. To jest kolor Stealth. Zaczynam aplikowanie go od dolnej powieki. Bardziej skupiam się od strony tutaj właśnie wewnętrznej tej dolnej powieki. Rozcieram tak, że on się łączy z tym brązem nałożonym uprzednio. Tak dołożyłam więcej tego cienia, żeby kolor był intensywny, ponieważ jest to makijaż no już taki mocno wieczorowy, podkreślone ciemno oko, więc chcemy, chcę uzyskać takie ładne podkreślenie. I tak jak poprzedni cień, ten również umieszczam tutaj, wyciągam. W ten sposób budujemy sobie kolorek w załamaniu i przechodzę w stronę załamania. Sobie tak resztką cienia z pędzla rozcieram, umieszczam ładnie w załamaniu. Pokuszę się o dołożenie. Myślę, że tym pędzlem wystarczy. Teraz biorę moją puchatą kuleczkę ulubioną yy, i rozetrę nałożony cień z Makeup Geek, ten szary Stealth. Teraz tym pędzlem będę aplikować tą szarość. Rozcieram, rozcieram dokładnie w załamaniu i od wewnętrznej strony tutaj o skupiam się, żeby umieścić też ten kolor. Żeby dość intensywnie ten kolor właśnie był w tamtym miejscu rozłożony. Kontynuując budowanie koloru, użyję teraz czarnego matowego cienia z Pierre Rene, z paletki Quattro, z czwartej paletki Quattro z serii, która się nazywa Grey Harmony. Maleńkim pędzelkiem zaczynam aplikację od dolnej powieki, od zewnętrznej strony. Dość sporo tego cienia nałożę, bo chcę mieć intensywną czerń. Nie, nie dość, że jest fajnie napigmentowany ten cień, to jeszcze będzie naprawdę fajnie wyglądać takie, takie smoki. Wychodzę tutaj o.
Do zewnętrznego kącika oka. I zaraz e, umieszczę ten cień również w załamaniu. Buduję intensywność. Nakładam tak warstwowo. Tutaj sobie troszeczkę palcem pomogę w roztarciu takiego niewielkiego fragmentu. Zaraz to jeszcze poprawię pędzelkiem. I teraz um, może jednak zmienię pędzel. O, takim większym będę aplikować sobie cień na powiekę ruchomą i delikatnie tym samym o, będę umieszczać go w załamaniu. Tu mi włos przeszkadza. W załamaniu, tak jak wspomniałam. Jeszcze nałożę na powiekę ruchomą i tak staram się jednocześnie rozcierać ten cień. Moim ulubionym puchatym pędzelkiem znowu on wkracza do akcji. Teraz ładnie rozetrę to, co umieściłam, ten czarny cień. Jeszcze sobie pomogę w budowaniu natężenia koloru na powiece ruchomej za pomocą języczkowego pędzelka. Tak będę po prostu wciskać ten czarny cień. Najbardziej w tym miejscu koncentruję kolorek. O, jeszcze mogę umieścić sobie go w załamaniu. Za chwileczkę go lekko rozetrę i rozcieram na powierzchni powieki ruchomej. Dobra, czas na rozświetlenie e, powieki ruchomej i w tym celu użyję e, cienia e, z paletki e, Sleek Acid, e, taki metaliczny, e, ciemno-szary. Klepię go języczkowym pędzelkiem na całą właśnie powierzchnię powieki e, ruchomej. Mogę troszeczkę wyjść w stronę załamania. Starać się tak rozetrzeć, żeby ten kolor już zatracał swoją głębię. Nałożonym wcześniej czarnym go rozcieram. I teraz wracam do czarnego. Będę rozcierać go z tym nałożonym srebrnym. Chcę pogłębić przenikanie się kolorów, takie ładniejsze przejście. Teraz dorwałam w ręce biały, połyskujący cień z Makeup Geek, który nazywa się Ice Queen i takim pędzelkiem, taką kulką nałożę go w wewnętrzny kącik, mocno rozświetlając. On się świetnie do tego sprawdza i naprawdę chyba to jest mój ulubiony cień do rozświetlania. Tutaj troszeczkę łączę go z tą szarością ze Sleeka poprzednio nałożoną.
Troszkę sobie palcem tutaj pomogę w rozcieraniu, żeby złagodzić nieco granice. Tu koncentruję największą ilość koloru. Do akcji teraz wkroczy mój ulubiony eyeliner e, żelowy z Maybelline. Nałożę go na linię wodną. Teraz e, jakby zagęszczę nim linię rzęs. W tym celu maluję kreskę, ale nie będę wyciągała e, jaskółki, po prostu maluję kreskę wzdłuż linii rzęs. Ona dodatkowo nam ukryje też sztuczne rzęsy, które za chwileczkę będę przyklejała. Na momencik wrócę do czarnego cienia jeszcze i nakładam go na kreskę, ale od zewnętrznej strony jedynie, tak ją rozblendowując. Do wytuszowania rzęs użyję maskary Pierre Rene Lash Precision. Tak jak Rihanna dokleję sobie sztuczne rzęsy, takie o długich włoskach i w moim przypadku użyję Ardell sto pięć Black. Dobra, i oczy mam już skończone. Do wymodelowania twarzy posłuży mi bronzer w kuleczkach marki Glazel. Jako rozświetlacz posłuży mi cień marki Glazel, który nie nadaje mocnego błysku, lecz taki satynowy, delikatny efekt. Na usta naniosę szminkę Ultra Rich Color Lipstick w kolorze Pout, taki brudny róż. I mamy skończony makijaż. Tak się prezentuje całość. Jak widać, oczy takie ciemne, drapieżne, typowo wieczorowe, a usta w kolorze takim neutralnym, brudnym różu. Delikatnie połyskują, ponieważ szminka ma leciutkie złote drobinki. Myślę, że to całkiem fajnie razem współgra i mam nadzieję, że nieraz Was ten makijaż zainspiruje na jakieś fajne wieczorowe wyjścia, kiedy zechcecie pokazać troszeczkę pazura. Na ten raz to będzie tyle. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie mnie, za subskrypcję, odwiedziny mojego fanpage'a, bloga i wszędzie, gdzie się tylko mnie da. Pozdrawiam Was serdecznie. Do następnego razu. Trzymajcie się.